Hejka wszystkim! Jestem Mango.
A ja Maha Rosomacha! I dzisiaj gotujemy buldak.
Nie no, sorry. <laughs> Nie no, mamy nocowankę u mnie.
No tak.
Ona 2 dni u mnie nocuje, no już mieszka ze mną, można powiedzieć właśnie. No, ale właśnie jak ona powiedziała, robimy buldaka.
No.
Ja pierwszy raz robię buldaka, ja w ogóle nie wiem, co to jest.
Tutaj gotuje się woda. Ej, przecież kiedyś gotowałaś już.
Nie, ja nie jadłam nigdy. Ja jadłam coś podobnego i to było niedobre.
Aha. To dzisiaj zmienisz swoje zdanie, bo buldak jest mega pyszny.
Ale mogę nie dodawać całego sosu. To jest jakieś, nie wiem.
Okej. Okej. Okej, bro, okej.
Okej.
Okej, bro.
Lilu, a ty też chcesz jeść?
Ej.
Corn.
Metallica.
O. Ej, dawaj zrobimy duet.
<laughs>
Au, au.
O Boże.
To było. Ała, ma nogę, ała, ała.
Dobra, na 6 będzie dobrze. Już nam... Nie wiem, już jest wrząca woda, więc wrzucamy buldak. Oh my gosh.
Czemu jest taki duży? To nie jest...
To jest buldak. To jest prawdziwy buldak. Może ten, który ty próbowałeś, był mniejszy.
Nie wiem, dla mnie zawsze będzie on the top zupka chińska. <laughs>
No.
Top of the top, yeah.
<gasps> Co? A dlaczego to jest takie długie?
No zjemy to.
Dawaj, jedz.
To nie jest dobre jak...
No bo to nie jest takie, wiesz, to nie można jeść tak na sucho.
Ja tam nie wiem, ten... <laughs> Zupka chińska top of the top! Lilu, chcesz jeść mój pies?
Oj, robimy mniej, na piątkę chyba będzie najlepiej. Dlaczego tutaj sobie sama?
Bo nie mogę zjeść.
Łam, łam. <laughs>
Oh. Shit. They both like shit!
Trzeba łyżka. Daj mi łyżkę. Pizza.
Po co ci łyżka?
No potrzeba, bo widzisz, to jest tak na górze.
Czekaj, mam jeszcze jedną.
A ja chciałam łyżkę. Melissa.
No. Dobra.
La, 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 la.
Nie! Karmimy Bibusia.
Oh, so cute.
Dobra, włączę to.
Już nam gotował się pierwszy buldak.
I dodamy jeszcze ser.
Dodajemy ten, no, jeszcze sos. To będzie moje, więc dodaję cały sos.
Czekajcie, ja nie wiem.
One się boją.
Ja nie chcę.
One się boją po prostu tak normalnie cały dodać, no. Ej, a są może nożyczki gdzieś?
Zobacz.
O, Nam jeden filmik zablokowali za prawa autorskie. No, bo włączałyśmy muzykę. Włączałyśmy Rammstein, Slipknot, Korn, Limp Bizkit, Tokyo Hotel.
Tokyo Hotel, Iron Maiden.
Chyba nie? Iron Maiden? Nie, nie pamiętam, że było. No, po prostu. <laughs> Co to było? Whoopsie, made oopsie. Dobra, tak to wygląda. Dziwnie. Ostro.
Teraz zrobimy jeszcze jedno i wrócimy do was. Wrócimy do was i ja wam powiem, spodobało mi się czy nie.
No, bye!
Jem to.
Ja nie dodałam wszystkiego, bo właśnie zobaczcie, jaki po prostu kolor check. Ja mam taki, a ona ma taki żółty.
Jak coś to Coca-Cola.
Tak. <laughs> Ja po prostu nie lubię ostre. Dobra, to jemy, włączaj.
Graliśmy w Just Dance, to... Tańczymy to.
Tańczymy? <laughs>
No, dawaj, włączamy to, jak to włączyć.
Ale funk.
Ale to jest ciężkie, to jest ciężki poziom.
<laughs> Ej, ale no.
Czekaj, to. A to jest takie średnie.
To jest średni.
Dobra. To w to gramy. Dobra. Wrócimy, jak zagramy w to i wszystkim.
Hejka wszystkim.
Tak, dzisiaj właśnie
Jeździmy na deskorolkach.
deskorolka.
Na skate park.
I każda deskorolka to mojej siostry właśnie.
Skater girl. No. <laughs> Bo ja nie mam swojej, ona też nie ma. A jej siostra ma zero.
No tak, i dlatego ja mam taką deskorolkę, ona ma...
<laughs>
Yeah. Tak.
Dobra,
Pokaż. Czekaj. Wow.
Wow, skater girl.
Yeah.
<laughs>
Ej, man. Bo ja wczoraj się przewróciłam. I teraz mnie noga strasznie boli.
Oh my gosh.
I w ogóle kiedy to tam spotkaliśmy takiego ładnego tego kotka, on był taki ładny, taki mały, jeszcze dawał nam głaskać właśnie i on był taki fajny.
No, taki słodziutki. Taki cute. No.
Ja wam wkleję tutaj zdjęcie, patrzcie.
On jest mega fajny. Tutaj. No.
Bardzo fajny.
Dobra.
To co teraz będziemy robić z tym kotem? Bo on jest taki słodki.
Zabieramy do domu.
Mama napisała, że może nakarmimy go, ale widać było, że jest nakarmiony i chyba już poszedł sobie, bo ja go już nie ma, nie widzę go.
No. Ale ja myślę, że on jest właśnie tej tam babci, która tam była w tym domu.
W tamtym?
No.
A, no chyba, no bo chyba on poszedł tam jakby w tą stronę.
No tak.
No to chyba jest, no bo widać, że jest nakarmiony, takie coś. No to...
<gasps> Jak ona tam nagrywa? Ej, zobaczcie, jak ona nagrywa.
O.
Jak to... Jak ona nie spadła jeszcze.
Rel. <laughs>
What the hell?
No, chyba już pójdziemy gdzieś indziej.
Pał, pał. No.
Gdzie idziemy?
Do żabki?
<laughs> Okej.
No.
Potem pokażemy, co kupiliśmy, tak?
Tak.
Okej. Bye. Właśnie idziemy teraz po karmę dla tego kotka, bo może ona jedzie. Ej, nie chcę, bo tutaj jest taka droga, ja nie za bardzo umiem jeszcze jeździć. I właśnie no, teraz idziemy po karmę do tego kotka, bo on jest bardzo słodki właśnie. A jeśli go tam nie będzie, to znajdziemy innego kota i nakarmimy go.
Dobra, kupiłyśmy karmę i w Lidlu i no wyciągaj z mojego.
Teraz ja wam pokażę jaką. My taką najtańszą po prostu kupiliśmy, taką jakąś najtańszą.
<laughs> Wyciągaj z mojego. No. No. I nakarmimy tego kotka.
I teraz pójdziemy nakarmić tego kotka.
A jeśli nie znajdziemy go, to nakarmimy jakiegoś innego, bo znamy jeszcze innych kotów, które żyją w innych miejscach i spróbujemy coś znaleźć.
No. Znaleźć, tak. I zaobserwujcie nas, bo jesteśmy lepsi niż Mr. Beast.
Sigma. Mewing. Dobra, Melissa, zrób mewing. Yeah. Yeah. <laughs> Te koty są czyjeś na pewno. No, zobaczcie, on jest tam. Normalnie tam mieszka. Tam jeszcze jest drugi, taki czarno-biały.
Tam jest jeszcze jeden kot.
A my kupiłyśmy karmę.
A my kupiliśmy. Pokaż to. Może on chce. O matko.
O matko, <laughs> co się dzieje? Ja i mój brat.
<laughs> Patrzcie, karmimy go. Cześć, jak masz na imię? <laughs> On chce na deskorolce pojeździć.
<laughs> Nie, to jest niebezpieczne dla nas.
Aj.
Sorry. Dobra, tutaj chyba zostawimy mu jedzenie, nie będziemy mu przeszkadzały.
No. A może on tak coś nie je. Albo przed chwilą zjadł coś. Ej, dawajcie pogłaskam. Chodź, chodź.
Dobra, tutaj tak zostawimy, żeby to nie było widać za bardzo, bo jeśli ktoś nam coś powie, to będzie...
Cześć, mój kotek. I to będzie źle. No on przyszedł do nas, przedstawcie sobie.
O.
On specjalnie wyszedł stamtąd i przyszedł do nas.
Jeśli on czymś choruje i mu tak po prostu coś...
No nie, no przecież widać, że nie.
No tak, jest czysty, zdrowy, normalnie chodzi. Więc no.
No jak coś, to umyjemy ręce. Przed chwilą zjedliśmy Snickersa.
No dobra, ale ja jadłam tak z opakowania.
Ja też. Chodź tutaj. Słodziaku. Słodziaku. A.
Kitty corn.
Chcesz pojeździć na deskorolce? <laughs> Papa!
Sorry. Bro.
Papa, kociaku. On się boi ciebie.
Mnie?
Pa, kociaku.
Jestem taka straszna?
<laughs> Tak. Nie, żartuję, żartuję.
Wiem.
Dobra, zostawiliśmy tam mu jedzenie, jak coś to zje, a jak coś to nie.
Dlaczego ona jest trawę?
No bo słyszałam, że koty jak... Tam po prostu są te...
Ale jest specjalna taka trawa.
Nie. Oni mogą jeść taką zwykłą po prostu. Tak.
Miałyśmy kupić chyba kocią miętę.
Po co?
No bo oni bardzo źle.
A, biegnie. Dobra, o, nie. <laughs>
Dobra, uratowałam.
Yes. Dobra, to...
To jedziemy.
No. Powiedz pa, kociaku.
Oh, bro. Goodbye, bro.
To będą fajne wspomnienia z nim. On jest bardzo słodki.
Będziemy
Zaobserwujcie nas, bo nakarmiliśmy kota.
kota. Jesteśmy lepsze niż ludzie.
O, pobiegł. On tam się bawi z rzeką.
No.
Znaleźliśmy.
Znaleźliśmy to coś, nie wiem, jak to się nazywa. <laughs>
<laughs> Ale to fajne, pokaż jak to działa. Whee! <laughs> Whee! A!
Hell no. Yeah.
A teraz pokaż, jak ja.
Dawaj, cię pokażę. No. Go. Ale ładnie tutaj jest. Zobaczcie normalnie. Woo! <laughs>
Teraz my wyszliśmy na spacerek z Lilusiem. Lilu! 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 Hi! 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 Lilu, chcesz patyk? A, patyk, patyk, patyk.
Właśnie jeździłyśmy na deskorolkach i tak się zmęczyłyśmy. I już było nam zimno, więc poszłyśmy po Lilu i ubrałyśmy się ciepło.
Ale też musimy... No. My jesteśmy takie zmęczone, ale musimy jeszcze się z Lilą pobawić.
No.
I... Au!
A później pójdziemy jeść.
Co?
Yeah.
Dawaj, run, my sweetheart! Co, znalazłaś ten patyk? Ej! Patyk? A ja nie rzuciłam patyk Lilu.
<laughs>
Teraz my robimy
Babeczki!
Sigma. Mamy o taki smak.
Doktor O.
Taki smak mamy. Robimy teraz babeczki.
Mhm.
Jak? No tak.
Potrzebujemy 100 ml wody i 2 jajka.
Okej, to teraz znajdziemy coś.
Szukamy w dzikiej przyrodzie te produkty.
Dobra, dawaj. O! Patrzcie, co?
O!
O!
O! Dobra, wyłączaj.
Znaleźliśmy.
Dobra,
Kupujemy to coś? Ciasto?
tą mieszankę. Tutaj. Dawaj, sypuj. W ogóle ona nie ma mikrofalówki, więc roztapiamy masło na baterii.
O, jak dobrze pachnie.
Zobaczcie, no co to <laughs> jest masło. No. Ona ma, wiecie, ona ma tostera i maszynę do kawy, ale nie ma mikrofalówki. No co to? Melissa, what the hell?
Nie wiem.
<laughs> No dobra, spoko. Po prostu moi rodzice mogą żyć bez. <laughs> No. Baka. <laughs> Policianka. Uuu, chcę to spróbować, tak
No.
Ej, ja chcę. Myślę, że tak, czekajcie. Ej, no. No troszkę, troszkę. Troszkę słodko. Ale wiesz, tak czekać na masło, bo będziemy teraz będzie czekać.
No. Bo mi się ten, bo mi olej się skończył.
To się nie grzeje. Się skończył. Tak, więc ona ma maszynę do kawy, ona ma tostera, ale nie ma oleju. I mikrofalówki. Normalnie, no.
Czemu to ono jest słone?
Nie no, tam jest po prostu cukier, ale chyba nie przejdzie. No to dodamy może cukru troszkę.
Nie, nie, nie. To jest te... Ta pomarańcza. No to jest skórka pomarańcza.
Nienawidzę coś z pomarańczą, ale pomarańcz lubię.
Tak.
No. Ale będziemy jeść, bo nie mamy innych <laughs> babeczek. Innych słodyczy w ogóle.
Nie, chyba mamy.
Mamy? Nie wiem. Dobra, dawaj włączam. Teraz dodajemy jajka.
Tak, ja dodaję, bo...
No trzymaj. <laughs> What are you doing here?
Shibako? Shibako? What are you doing here?
Shibako!
Shibako! Dobra, ja po prostu...
Dobra, trzymaj prawdziwe. A umyłaś? Umyłaś się?
Nie, umyty. Bo ja zawsze dodaję jajka, kiedy coś gotujemy. Bo ja...
To jest tradycja.
Tak.
To jest zwyczaj. To jest życiowa potrzebność.
Tak. A potem gdzie mam to położyć jajko?
No na bok gdzieś, nie wiem, odłóż. Trzymaj.
Ja wrzucić to tam.
No.
Dobra. Udało się!
Sigma. Sigma.
Jej!
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Dobra, teraz mieszam to.
Dawaj, mieszaj.
Jakie fajne to. Ale fajne.
No.
Pokaż to.
Sigiemka. Takie dźwięki wydajesz. Melissa.
Wiecie co ja zrobię? Już nie mogłam czekać na to. <laughs> Kiedy to...
Kiedy masło się roztopi i ona tak wzięła tak rękoma go i tam dodała. No dobra, to będziemy jadły tylko my, więc okej.
Miałam czyste ręce. Ale miałam czyste ręce.
No tak. Umyłam je. Mewing.
Ale dzisiejszy kotek był taki słodki.
No, on był taki słodziutki, taki cute.
Dobra, o tak nam to wyszło. Nie powiem, jak to wygląda.
Dobra, już się rozgrzewa piec i za chwilę wrócimy do Was już z gotowymi babeczkami.
I no. Tak, i no.
Yo! <laughs>
No. <laughs> Pa!
Dobra, mamy już gotowe babeczki i
Pum. Wow. Ona mnie teraz tak <laughs> zastraszyła, bo my zobaczyliśmy jakiś filmik, że tam
takie jakieś dziewczyny miały nocowankę i jakby nie zamknęły, jakby, no, jakby na pierwszym piętrze i one nie zamknęły okno i do nich wlazł jakiś dziad, jakiś pan i jakby no.
my mieszkamy jakby na drugim, można powiedzieć.
No.
O, teraz ja się bardzo boję i ona zaczęła jeszcze mówić <gasps> tam takie coś i
No i zaczęła mnie <laughs> straszyć, że ktoś stoi w oknie. Ja nie myślałam, że ona tak bardzo się wystraszy. I ona teraz nie chce wstawać z krzesła i siedzi tak normalnie. Ha, wystraszyłam dziecko. Dobra, mamy takie fajne babeczki.
<laughs> jestem o rok młodsza. Piękne.
Wow. A wyglądało to jak gówno. <laughs> Dobra, próbujemy.
No.
To jest pyszne. Mhm. Naprawdę. No naprawdę się boję każdego dźwięku.
No się popłakałam.
Oglądałyśmy film teraz i no już jakby skończyłyśmy oglądać.
No. Oglądaliśmy bardzo straszne kino i właśnie I kiedy skończyliśmy oglądać, w ogóle, no, ja się bardzo bałam, wy pamiętacie?
Jakby...
Właśnie
No bo ja ją straszyłam. I teraz usłyszeliśmy jakiś dźwięk z kuchni, a jesteśmy jakby w pokoju.
sami, w domu.
No tak, i same w domu. I jakby Lilu jest z nami. Piesek, tak, jest z nami. By nikt nie mógł jakby wydać tego dźwięku. I normalnie, no...
To jest straszne.
Tam był jakiś dźwięk, ale tam jest, wiecie, tak.
No tak.
Więc może to był wiatr i coś takie lekkie po prostu odleciało. Ale nie wiem, to było straszne. <clears throat> To było straszne.
Jak coś, to my mamy pistolet A549.
Nie wiem.
To nie gitara, to pistolet.
<laughs> Pokaż. Tam. Tam stoi.
To coś zielone. Zadzwoniliśmy do mojej mamy. Ona powiedziała, że to ona.
Oprócz nas.
No. O! No i co tam ktoś był? Był tam ktoś.
Ja chciałam włączyć Rammstein i tak iść, ale powiedziałam, że trzeba funk.
Dawaj teraz edita tobie zrobię, czekaj. Masza już poszła, jestem bardzo smutna. Ale było bardzo fajnie, w ogóle mi się bardzo spodobało. Dużo czego robiliśmy. I no, nie zapomnijcie zaobserwować nas, bo nakarmiliśmy tego kotka i polubcie ten filmik. Pa!